To jestem ja, a to jest mój kanał. Jesteśmy razem od 4 lat. Wiele się przez ten czas pozmieniało, ale zasadniczy cel pozostał ten sam, czyli dostarczanie jak najciekawszych treści. Jednak jedną z rzeczy, która się zmieniła, jest moja ambicja i obszerność materiałów, w związku z czym chciałbym prosić Was o wsparcie. Tworzenie filmów, które możecie oglądać na tym kanale, często pochłania nie tylko mnóstwo czasu, ale i niekiedy pieniędzy. Z racji, że chcę, aby moje materiały były jak najbardziej dogłębne i przekazywały jak najwięcej informacji o twórcach, procesie powstawania czy stylach animacji, staram się sprowadzać różnego rodzaju książki, magazyny czy inne treści, często z zagranicy. To one pozwalają mi na pozyskiwanie informacji, które czasami są niedostępne do znalezienia w internecie, dzięki czemu materiały bogatsze są o wiele ciekawych kwestii. Nie będę ukrywał, że potrafi to sporo kosztować, a ja niestety nie operuję takimi zasobami finansowymi, aby móc sobie na to w pełni pozwolić, zwłaszcza że chciałbym tworzyć coraz więcej materiałów, do których zakup różnego rodzaju treści bardzo by mi się przydał. Z tego powodu postanowiłem założyć konto na Patronite, platformie dla twórców, gdzie można za pomocą regularnych, comiesięcznych kwot pobieranych z konta wspomagać ich finansowo. Pomoże mi to nie tylko pozyskiwać kolejne informacje, dzięki czemu filmy będą o nie bogatsze, a materiały takie jak ten o Akirze czy Chłopcu i Czapi będą mogły powstawać częściej, ale będę mógł też po prostu bardziej rozwijać się jako twórca, jeśli chodzi o na przykład usprawnienia sprzętowe. Wsparcie finansowe pozwoli mi również na realizację projektów, które miałem od dłuższego czasu w głowie, jak na przykład rozpoczęcie cyklu materiałów Historia Anime, gdzie dekada po dekadzie przedstawiałbym rozwój anime i jak dotarło do punktu, w którym jest dzisiaj. Tak więc w tym miejscu chciałbym poprosić Was o takie wsparcie w wysokości chociaż kilku złotych miesięcznie, o ile oczywiście macie taką możliwość, jeśli oglądacie i lubicie tworzone przeze mnie treści, bo dzięki temu będą mogły być po prostu lepsze i bardziej zasobne w różnego rodzaju informacje. Wsparcie można realizować na różnych progach, zależnie na ile ktoś chce i może sobie pozwolić, od 10 do 100 zł. Każdy z progów, który widzicie teraz na ekranie, odblokowuje konkretne benefity, jak na przykład możliwość przedpremierowego oglądania tych materiałów, które uda mi się ukończyć szybciej, czyli na przykład następnego, czy specjalny serwer Discord dla patronów, do którego link powinniście otrzymać ode mnie do kilku godzin od rozpoczęcia wsparcia w wiadomości prywatnej na Patronite. A to tylko część benefitów. Aby zostać patronem, należy zarejestrować się na stronie Patronite, a następnie wejść na mój profil i wybrać preferowany przez Was próg oraz opcję płatności. Jeśli nie chcecie, aby ktoś widział Wasze imię i nazwisko poza twórcą, można bez problemu kliknąć opcję anonimowej wpłaty. Już w tym miejscu dziękuję wszystkim, którzy wyrażą chęć takiego wsparcia, ale i po prostu każdemu, kto ogląda moje materiały. Miłego dnia.